Witam. Dziś przyglądamy się zestawowi, który podbija serca fanów minimalistycznego designu i mobilnej produktywności. Logitech Pebble 2 Combo. Sprawdzę, jak ten zestaw wypada w codziennej pracy, co potrafi klawiatura i mysz, no i czy jest to sprzęt wart swojej ceny. Jeżeli lubisz popkulturę oraz testy sprzętów, gadżetów i technologii w przystępnej formie, zostaw lajka i koniecznie zasubskrybuj kanał. W zestawie Logitech Pebble 2 Combo znajdziemy dwa główne urządzenia. Klawiaturę Pebble Keys 2 K380S oraz mysz Pebble Mouse 2 M350S. W pudełku producent umieścił także odbiornik LogiBolt, komplet dokumentacji oraz fabrycznie zainstalowane baterie. Dwie AAA w klawiaturze i jeden paluszek w myszce. Klawiatura przyciąga wzrok swoim minimalistycznym designem. Dominują tu zaokrąglone kształty i wyraźnie oddzielone klawisze w formie kapsułek. Całość wykonana została w wysokiej jakości tworzywa sztucznego. Matowa powierzchnia obudowy dobrze maskuje odciski palców i wygląda estetycznie nawet po dłuższym użytkowaniu. Obudowa klawiatury jest bardzo smukła, wymiary to 279 na 124 na 16 mm. Całość z baterią waży zaledwie 415 gram. Dolna część obudowy została wyposażona w cztery gumowe nóżki, które zapewniają dobrą przyczepność na biurku. Niestety zabrakło tu regulowanych podpórek. Użytkownik jest zmuszony do pracy przy stałym kącie nachylenia, może być to wada przy dłuższym pisaniu. Mysz wizualnie idealnie uzupełnia styl klawiatury. Gryzoń wyróżnia się płaskim, zaokrąglonym kształtem, przypominającym wygładzony kamień. Obudowa została wykonana z plastiku pochodzącego w 58% z recyklingu. Pod względem gabarytów jest to bardzo kompaktowa mysz. Waży zaledwie 76 gramów z baterią. Jej kształt jest w pełni symetryczny, dzięki czemu może być używany zarówno przez osoby prawo, jak i leworęczne. Na spodzie myszy znajduje się włącznik zasilania oraz przycisk parowania. Pozwala on na podłączenie do trzech urządzeń i szybkie przełączenie pomiędzy nimi. Górna część obudowy mocowana jest magnetycznie i skrywa komorę na baterię oraz schowek na odbiornik USB. Brakuje tu dodatkowych przycisków bocznych, co ogranicza funkcjonalność urządzenia. Przycisk środkowy można za to skonfigurować za pomocą aplikacji Logi Option Plus. Logitech Pebble 2 Combo to zestaw, który stawia na maksymalną funkcjonalność i wygodną łączność wieloplatformową. Klawiatura oraz mysz mogą zostać sparowane na dwa sposoby: przez Bluetooth lub dołączony do zestawu odbiornik USB. Zestaw obsługuje jednocześnie do trzech urządzeń. Sama procedura parowania jest prosta, intuicyjna i nie wymaga instalacji dodatkowego oprogramowania. Klawiatura oferuje 10 konfigurowalnych klawiszy funkcyjnych, które znacząco zwiększają jej produktywność. Dzięki nim użytkownik ma szybki dostęp do multimediów. Wszystkie te skróty można zastosować przy użyciu specjalnego oprogramowania. Mysz również może obsługiwać do trzech urządzeń jednocześnie.
Przełączenie odbywa się za pomocą przycisku umieszczonego na spodzie obudowy. Cichy klik, określany przez producenta jako Silent Touch, produkuje hałas nawet o 90% mniejszy w porównaniu do standardowych modeli. Podstawowy, ale dość precyzyjny sensor optyczny o regulowanym DPI od 400 do 4000 zapewnia płynne śledzenie ruchów na większości powierzchni. Dodatkowo środkowy przycisk można dostosować do własnych potrzeb. Logitech Pebble 2 Combo cechuje się też imponującą energooszczędnością. Klawiatura i mysz zasilane są klasycznymi bateriami, które według producenta mają wystarczyć nawet na 2 lata użytkowania. Zestaw został zaprojektowany z myślą o codziennej pracy biurowej i mobilności. Pod względem komfortu użytkowania wypada więc dobrze, chociaż nie brak tu pewnych kompromisów. Klawiatura jest lekka, kompaktowa i wygodna w transporcie. Niskoprofilowe, okrągłe, lekko wklęsłe klawisze mają przyjemną fakturę i żłobienia ułatwiające trafienie w litery, o ile nie ma się zbyt dużych dłoni. Pisanie jest ciche i niemal bezszelestne. Klawisze mają dobry skok i odpowiednią responsywność, choć nie dorównują klawiaturom mechanicznym. Odczucia pisania na klawiaturze jest podobne do odczucia pisania na klawiaturze laptopa. Brakuje tu podświetlenia oraz klawiatury numerycznej, co może być wadą dla części użytkowników. Mysz to sprzęt o estetycznym wyglądzie i bardzo cichej pracy. Zastosowana tu technologia Silent Touch rzeczywiście działa, kliknięcia są niemal niesłyszalne. Myszka działa płynnie, szczególnie podczas codziennego użytkowania i pracy biurowej. Niestety nie jest to mysz ergonomiczna. Jej płaski i bardzo niski profil sprawia, że nie leży w dłoni idealnie. Przy dłuższej pracy i nadgarstek i palce zaczynają boleć, trzeba je bowiem lekko podginać, aby trafiać w klawisze. Brakuje tu również bocznych przycisków, które ułatwiały poruszanie się po stronach internetowych. Pełna funkcjonalność zestawu nie mogłaby zostać wykorzystana, gdyby nie wsparcie specjalnego oprogramowania Logi Option Plus. Aplikacja jest dostępna na Windows i macOS. Pozwala ona spersonalizować kluczowe elementy zestawu, poprawiając ergonomię pracy. Interfejs oprogramowania jest przejrzysty, szybki i w pełni przetłumaczony na język polski. Oprogramowanie umożliwia też monitorowanie poziomu baterii i wykonywanie aktualizacji firmware'u. Bardzo ciekawą funkcją jest tu funkcja Smart Action. To odpowiednik prostych makr, które można konfigurować bez znajomości programowania, korzystając z gotowych wzorów. Zestaw Logitech Pebble 2 Combo został zaprojektowany z myślą głównie o nowoczesnym, mobilnym stylu życia. To rozwiązanie idealne dla studentów, freelancerów i pracowników zdalnych. Sprawdzi się również wśród osób, które często pracują w podróży lub przemieszczają się między domem a biurem. Dzięki kompaktowym wymiarom i niskiej wadze można go bez problemu spakować do plecaka lub torby. To sprzęt dla tych, którzy szukają prostoty, mobilności i niezawodności. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zestawie. Czy stawiacie na mobilność i styl, czy może wolicie coś bardziej klasycznego. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tym sprzęcie, to zapraszam na bloga Popkulturowy Kociołek, gdzie znajdziecie dokładniejszą jego recenzję. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.